Peter, zaczynasz? Dobra. Kurczę, dostałem jedno ziarenko popcornu. To takie smutne. Przestańcie się śmiać. Lepiej sprawdźcie, co wy macie. Ja mam małe wiaderko. Nieźle. Wygląda pysznie. Tylko ty zostałaś, Vivien. Jak dużo popcornu, cała góra. Nigdy nie widziałam czegoś takiego. Przestańcie się na niego gapić. Jedzcie swój. Myślę, że bardzo szybko sobie z tym poradzimy. Mimo wszystko zamierzam cieszyć się tą chwilą. Właśnie tak trzeba żyć. Co ty robisz, Peter? Pokazuję, na czym polegają dobre maniery. Wiem, że ich nie znacie. Patrzcie i uczcie się. Potrzebny mi będzie nóż i widelec. Wspaniale! Dzięki nim mogę ostrożnie pokroić popcorn na kilka kawałków. Co za wykwintny smak. Po prostu niesamowite. Mógłbyś się troszeczkę pospieszyć? To wszystko, skończyłem. Nie trzeba było mnie tak pospieszać. Ups, przepraszam, to gazy. No i gdzie się podziały twoje dobre maniery? Fu, ja nie potrzebuję żadnych sztućców. Po prostu zjem swój pyszny popcorn. Boże, jest taki chrupiący, taki świeży. Brakuje tylko dobrego filmu. Ojej, czy już wszystko zjadłam? Tak szybko? Nawet nie zauważyłam. Cóż, zostało tylko jedno ziarenko. Czas je dojeść. To jest moja szansa, nie mogę tego przegapić. Co ty zrobiłeś, Peter? To niesprawiedliwe. To mój popcorn. Nie mogłam się powstrzymać, był tak blisko mnie. Vivian, teraz ty. Pyszności, ale mam szczęście. Nie mogłam nawet o tym marzyć. Zabierajcie ręce od mojego popcornu natychmiast. Ugryzła mnie w palec. To straszne, teraz jest cały czerwony. Myślę, że musimy połączyć siły, bo inaczej nie będzie popcornu. Weźmy odkurzacz i podejdźmy tak blisko, jak to tylko możliwe. Włączaj, Mary, jestem gotowy. Działa, radzimy sobie świetnie. Wkrótce będziemy mieli cały popcorn. Jak mnie się to podoba. Uwielbiam wprowadzać w życie sprytne plany. Nie rozumiem, gdzie jest mój popcorn? Peter, natychmiast wyłącz ten odkurzacz, to niesprawiedliwe. Ukradliście mi popcorn. Vivien, od twojego krzyku boli mnie już głowa. Zabieraj swój popcorn z powrotem. Świetnie, wyłączyliśmy ją z gry. Teraz nikt nas nie powstrzyma. Musimy szybko spróbować. Ekstra, jest naprawdę dobry. To był świetny plan. Tym razem jestem gotowa sprawdzić talerz jako pierwsza. Wow, paczka gum! Bardzo to lubię. Nie ma co zwlekać. Zjem ją tu i teraz. Kilka gum naraz. Podoba mi się to.
Fajnie, masz szczęście. To na pewno. Nie spiesz się, Vivien. Najpierw musimy podnieść klosze. Tego się nie spodziewałam. Jak tu dużo gumy. Cała słodka ściana. Umiesz się z nimi obchodzić, ale jeszcze za wcześnie, aby je otwierać. Przepraszam, zupełnie zapomniałam, że Peter nie sprawdził swojej porcji. Ale u mnie wszystko super. Teraz zobaczymy, co ja mam. Wow, jak to się wszystko zmieściło pod pokrywką. Nie wiem, to niesamowite. Odebrało mi mowę. Z każdej strony wygląda wspaniale. Muszę jak najszybciej pozbyć się opakowań. Wystarczy je zdmuchnąć. Właśnie tak, to było łatwe. Też chciałam tego spróbować. Ej, zabieraj ręce, nie zamierzam się z nikim dzielić. Ciwus. Obraziłam się. Sieci czekaj, aż zjem swoją gumę. Jakie to miękkie, super. Nigdzie mi się nie spieszy. Spróbuję zrobić wielkiego balona. Ciekawe, co z tego wyniknie. Jak na razie słabo ci to wychodzi. Coś jest nie tak z tą gumą. Nie można jej nadmuchać. Ale wiem, co mogę zrobić. Potrzebuję pompki. To działa. Spójrzcie na to. To zupełnie inna sprawa. Mój plan działa. Jaki piękny balon. Umieszczę go na patyku i zachowam na pamiątkę. Wygląda to naprawdę świetnie. Chciałabym dostać balon od Vivien, ale na pewno mi go nie odda, więc będę musiała sama go sobie wziąć. Muszę tylko troszeczkę bardziej się postarać. O nie, co się stało z moim balonem? Dlaczego pękł? Przepraszam, Vivien, chciałam się trochę pobawić. To nie było śmieszne. Lepiej zjedz swoją gumę. Właśnie to zamierzam teraz zrobić. Jest taka dobra, że nie można się oderwać. Teraz moja kolej na nadmuchiwanie balonów. To dopiero początek. Muszę się troszkę rozgrzać. Spójrz na to, Vivien! Jak ona to robi? Teraz ja się pobawię. Mary, ja nie zapomniałam. Oko za oko. Co się stało? Nic nie widzę. Dlaczego moja twarz jest pokryta gumą do żucia? Myślę, że ten kolor bardzo ci pasuje. O nie, moja guma jest zepsuta, podobnie jak moje brwi. To straszne. Trzeba je natychmiast przykleić z powrotem. To nie wygląda dobrze. Uff, udało mi się. Odzyskałam swoje dawne brwi. Peter, teraz twoja kolej. Czekałam na tę chwilę. Ręce same sięgają po gumę i nie mogę ich powstrzymać. I dlaczego miałbym to robić? W końcu to wszystko jest moje. Jak dużo gumy, ledwo mieści się w ustach. Obawiam się, że to może się źle skończyć. Nie martw się, Vivien, wszystko jest pod kontrolą. Patrzcie, jaki balon mi wychodzi. Super! Przestań, Peter, balon zaraz pęknie. Chowajmy się, Vivien.
Miałaś rację, Mary. To była prawdziwa eksplozja. Pomóżcie mi, utknąłem! Wyglądasz jak pająk zaplątany w sieć. Teraz ja będę pierwszy. Wow, ciastka i mleko, ale dlaczego jest ich tak mało? Tylko jedno ciastko, nie podoba mi się to. Vivien, ty otwórz. Ja mam większą porcję. Fajnie, to mnie cieszy. Uwielbiam ciastka z mlekiem. Czy to oznacza, że Mary ma największą porcję? Szybko, podnieś pokrywkę. Jest chyba ze 100 ciastek i ogromna szklanka mleka. Chciałbym być na twoim miejscu, ale muszę się zadowolić tym, co mam. Zamierzam wykąpać ciastko w mleku. Myślę, że mi zasmakuje. Wygląda pysznie. O tak, jest super, nie jestem rozczarowany. Czas na kolejną kąpiel mleczną. O nie, ciastko wpadło mi do mleka. Może uda ci się wyjąć. Obawiam się, że nie dam rady. Czasami jesteś taką niezdarą, Peter. Co zamierzasz zrobić? Wypiję całe mleko, a potem wezmę się za moje ciastka. Masz mleczne wąsy. To takie śmieszne. Są takie dobre, super. Peter, jesteś taki zabawny. Dzięki za komplement, Vivien. Czas, żebyś ty zajęła się swoimi ciastkami. Mój Boże, ale tam jest dużo nadzienia. Rewelacja. A teraz dodam trochę mleka. O nie, ciastka też mi wpadły do szklanki z mlekiem. Kurczę. Może jednak tak będzie lepiej. Zobaczcie, jakie mam teraz mleko. To jak koktajl czekoladowy. Co ty robisz, Vivien? Robię najsmaczniejszy napój na świecie. Mam już wszystkie składniki, a teraz zmieszam je w szejkerze. Wow, to świetny pomysł, brawo! Zobaczmy, co udało mi się zrobić. Teraz przeleję koktajl do szklanki. To wystarczy. Wygląda bardzo czekoladowo. Podoba mi się. Dodam słomkę i parasolkę i można spróbować. Jest nawet lepszy niż się spodziewałam. Niesamowity smak. Nie da się go opisać słowami. Zazdroszczę ci. Te dodatkowe ozdoby są niepotrzebne. Liczy się smak. I chcę się nim w pełni nacieszyć. Teraz ty, Mary. Jestem gotowa, ale nie wiem, od czego zacząć. Tu jest tak dużo ciastek. Dobra, spróbuję. Jakie dobre. My też możemy spróbować? Nawet o tym nie myślcie. Już zjedliście swoje porcje. O nie, upuściłam ciastka! Dobrze ci tak, to za karę. Chyba wpadły do mleka. A więc jeszcze nie wszystko stracone. Teraz nasza kolej, Vivien. Czas dać Mary nauczkę. Co wy robicie? Przestańcie! Przez was jestem cała mokra.
Dlaczego wszyscy mają tyle pyszności, a ja tylko jednego Twixa? Mam nadzieję, że jest przynajmniej dobry. Ej, uważaj, gdzie rzucasz śmieci. Bo co? Przestań jęczeć jak baba. O, wiem, jak to podzielić na kilka smacznych kawałków. Użyję piły. Nadchodzę! Przestań, trzymaj się od nas z daleka. Ale o co ci chodzi? To piła do Twixa. Możecie być spokojni. Ale i tak nam się dostało. Ktoś ucierpiał? To przecież Twix, każdy okruszek na wagę złota. Pyszności. Tak dawno nie jadłam Twixa. Zapomniałam, jaka to pychota. No to teraz moja kolej na słodycze. Ale najpierw pozbędę się opakowań. Łakocie, nadchodzę! Wow, co za apetyt! Czy Twix jest aż tak dobry? A jak myślisz? Wiecie, co najbardziej pasuje do czekolady? Mleko. O rety, dlaczego wszyscy czymś we mnie rzucają? W głowie się nie mieści, jakie to musi być pyszne. Czekoladowe mleko i czekoladowa czekolada. Jak dużo czekolady! Ej, na co się gapicie? John, częstuj się. Mam świetny pomysł. Samo jedzenie batonów jest nudne. Lepiej zbudować z nich ogromną wieżę. Nutella będzie naszym cementem. Ojej, John, chyba minąłeś się z powołaniem. Prawdziwy facet powinien znać się na budownictwie. A tym bardziej, jeśli to czekoladowe wieże. A dziewczyny muszą umieć zjeść wszystko, co zbudowali chłopcy. No to spróbujmy. Ej, co wy wyprawiacie? Dlaczego wieża się trzęsie? Aaaa! Ojej. John, wybacz. Ale to jest takie pyszne. Spoko, uratował mnie kask. O jacie, ile chipsów! Naprawdę dużo. Wcale nie. Wy macie dużo, a ja dostałam jednego malutkiego chipsa. Dajcie mi szkło powiększające. Nic nie widzę.
Próbka wygląda zachęcająco. Myślę, że jest bardzo smaczna. I taka mikroskopijna. John, twoja kolej. Nareszcie, bo zgłodniałem. Kto tak zamyka chipsy? Nie da się ich normalnie otworzyć. Potrzebuję pomocy. No, tak lepiej. A teraz pokażę wam, jak się je chipsy. Hop. Ale pyszne. Oj. Dosłownie zawróciły ci w głowie. Teraz moja kolej na smakołyki. Aj! Ej, dość tego! I tak głowa mi pęka. Nic nie poradzę. Te chipsy są odjazdowe. Kask mi osłoni. Prawie nic nie czuję. Ale wiem, jak dać jej nauczkę. Trzeba zająć się tym jej zamkiem z chipsów. Aj, jak pysznie. I ciężko. Emma, nie masz szczęścia do słodyczy. Dziękuję, kapitanie Oczywistość. Sama bym na to nie wpadła. Ale nie wszystko stracone. Nawet najmniejszy cukierek może stać się gigantem, jeśli znasz się na technice. Takiej jak iPhone. Wow, jak to możliwe? Możliwe. A jakie pyszne. John, teraz twoja kolej.
Thank you.
No dobra, zjem wszystko naraz. Gotowe? <laughs> My jesteśmy gotowe. Ale ty chyba nie. Ale tu jest więcej słodyczy. Ej, ręce przy sobie. To nie twoje skittlesy. Są moje i tylko moje.
Nope. No!
Mam dylemat, od którego koloru zacząć. Pora na loterię. Dobra, od czego zaczniemy? Sprawdźmy. Od zielonego. No to próbuję. Jakie pyszne. A teraz zjem całą resztę.
Wspaniała loteria! Może ja też coś wygram? Wow! Ogromny cukierek! Napełniony cukierkami! Ale odjazd! Ja też taki chcę!
Awesome!
John, daj mi trochę. Nie zdążyłam zagrać na loterii.
Could you please? Please? Okay.
No dobra, jestem bardzo miły, więc częstujcie się. I znowu poszczęściło się wszystkim oprócz mnie. Mam tylko jednego żelka. John, z czego się śmiejesz? Jeden, ale za to jaki smaczny.
Oh, come on.
Emma podsunęła mi świetny pomysł na pranka. Wydłubane oko zrobi wrażenie na każdym.
All right.
O, Emma, zobacz, co się stało! Nie mam oka! O Boże, co za tragedia! Zabierzcie go stąd! Ojej! Pomocy! Przez ciebie Emma ucierpiała. Ale fajny film. A jaki pyszny Nesquik! A skąd tu się wzięło oko?
Thank you. Come on!
Po tych masakrycznych prankach chętnie zjem żelkowe oko.
Okay.
Racja. Ja też poproszę. John, a ty na co czekasz? Na nic. Po prostu umiem się powstrzymać, w przeciwieństwie do was. Ale racja, te oczy są pyszne. Może mi też trochę dasz?
What? No!
Mnie też. W końcu jesteśmy przyjaciółmi. Dziewczyny, darujcie sobie i tak nikomu nic nie dam. No proszę. Powiedziałem, że nie. Co się dzieje? Widzę jakoś zbyt dobrze. O, rety! Ale się porobiło!